Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ciborg i już minęły nam święta. Tak szybko, że nawet nie zauważyłem, jak to teraz głupio powiem, szybko minęło! Powiedzcie mi, jak wam święta minęły, moi drodzy, bo mi wspaniale, jestem zmęczony, chory, <coughs> dlatego ten vlog będzie krótki. No bo święta robiliśmy u siebie i organizowanie czegoś takiego jest ciężkie. I o tym, jeśli chcecie przeczytać, bo ja nie będę dzisiaj mówił, bo u mnie boli gardło, jest link na dole do mojego bloga, w którym możecie przeczytać, na którym możecie przeczytać, jak or- wygląda organizacja świąt, świąt u mnie w domu. I teraz opowiadajcie, co dostaliście. Jestem ciekaw, co mogliście dostać. Ja już, już wiecie, co ja dostałem, nic lepszego yy, pff, nie mogłem dostać, bo więcej kasy poszło na przygotowania. Kubuś dostał swoje rzeczy, czyli dostał taki wielki statek piracki i wielki, jakby to powiedzieć, sprzęt do naprawiania domu. O, warsztat mały. O, lepsze yy, pojęcie. No i co? Piszcie, komentujcie, co dostaliście. Więc święta minęły i zaraz będzie co? Sylwester. I teraz tu się takie zajebiste pytanie pojawia. Wiecie już jakie? Jakie masz plany na Sylwestra? I te pytanie zawsze mnie prześladowało, yy, kiedy zbliżał się Sylwester. I nikt nigdy nie umiał na to odpowiedzieć, bo najczęściej yy, takie plany snuły się dopiero dzień przed lub dwa dni przed Sylwestrem. Więc ja mam do was takie zajebiste pytanie. Jakie macie plany na Sylwester? Bo ja Sylwestra spędzam w domu z grupą znajomych. I myślę, że to będzie bardzo fajny pomysł. A wy? Piszcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Kuboś! Trzymajcie się, pa pa!